Motodziennik wspiera portal ogłoszeniowy samochody kropka p l. Wystawienie ogłoszenia niezależnie od wartości auta kosztuje nie więcej niż dziesięć złotych. Oraz OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń, Zabezpiecz Auto, skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe oraz Fanfaro, producent specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, przemysłowych i rolniczych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, zapraszam na Motodziennik. Dzisiejszy program w pewnej części poświęcony będzie używanym autom elektrycznym z bardzo prostego powodu. W Polsce mają ruszyć dopłaty do używanych elektryków. I przede mną nie lada wyzwanie, dlatego że w naszym kraju już od pewnego czasu prawie wszystkie tematy mają wątek albo polityczny, albo ideologiczny. Nie inaczej jest tym razem i bardzo ciężko się o czymkolwiek rozmawia. Jednak zanim zaczniemy się wyzywać od zwolenników PiSu, P O czy Konfederacji, spójrzmy spokojnie w ustawę. A zaczniemy od pierwszego zdania. Źródło to kancelaria premiera. Nie będzie podatku od samochodów spalinowych, czym w zeszłym roku wszyscy straszyli i nabijali sobie wyświetlenia, licytując na kasandryczne wizje i zawrotne kwoty. Nie będzie i to żadne zaskoczenie, bo już wtedy było wiadomo, że nie będzie. A co będzie? Instrument finansowy, który ma zwiększyć popularność aut zeroemisyjnych w Polsce. W skrócie, dopłaty do elektryków. Przecież są, ktoś powie. Owszem, ale te będą też do aut używanych. Zacznijmy od kilku wątków poruszanych w mediach. Czy stoi za tym tak zwane lobby przemysłu motoryzacyjnego? W lutym wiceministrem klimatu został Krzysztof Bolesta, wcześniej wiceprezes Fundacji Promocji Pojazdów Elektrycznych, to ci od S C T między innymi. Co ciekawe, już jako wicepremier pan Krzysztof udzielił wywiadu Rzepie w lutym tego roku i padło tu pytanie o dopłaty do używanych elektryków, a odpowiedź była rozsądna. To trudny temat, bo zjadą do nas śmiecie. Trzeba to dobrze zaplanować. Czy tak się stało? Zaraz, ale jeszcze kilka medialnych dylematów. Czy te dopłaty to za nasze pieniądze będą? I tak, i nie. Nasze, bo z K P O, nie nasze, bo to z Unii kasa przecież, kasa, którą co prawda można było wydać inaczej, czy można będzie wydać inaczej. Czy w projekcie chodzi o to, byśmy uwolnili Niemców i Francuzów od używanych aut elektrycznych, których nikt w ich kraju nie chce kupić? Nie jest to nigdzie wprost napisane, rzecz jasna, ale w Polsce rynku używanych elektryków praktycznie nie ma i faktycznie przy tej mało stabilnej sytuacji na rynku, ciągle przecież obowiązujących dopłatach na nowe elektryki, sprzedanie rocznej Tesli za jakieś w miarę przyzwoite pieniądze jest bardzo trudne, czy to u nas, czy u zachodnich sąsiadów. Czy trafi do nas złom do utylizacji? Nie powinien. W uchwale jest zapis o tym, że auta objęte dotacją mogą mieć maksymalnie cztery lata, więc stare Leafy czy i M I E W z zasięgiem trzydzieści kilometrów nie pojawią się. Czy skorzystają na tym producenci samochodów? To znowu nawiązanie do lobbingu. Owszem, choć nie bezpośrednio. Jeśli będzie można sprzedać używane auto elektryczne za w miarę rozsądne pieniądze, a to jeden z kluczowych problemów teraz, spowodowany ciągłymi korektami cen, skorzystają, bo więcej osób chętnie sięgnie po nowego elektryka, choć niekoniecznie niemieckiego czy francuskiego, być może będzie on chiński.
Czy polskie dopłaty obejmą auta, które już raz z dotacją w Niemczech albo Francji trafiły do klienta? Owszem, mało tego, kto wie, czy na jedno auto nie będzie można w ciągu kilku lat zebrać jeszcze jednej albo dwóch dotacji, bo na razie nie ma o tym ani słowa, ale nie można wykluczyć, że jeśli po wprowadzeniu dopłat kupimy auto i po roku będziemy je chcieli sprzedać, to kolejny nabywca też będzie miał taniej. Co ewentualne wprowadzenie dopłat oznacza dla szeroko pojętej polskiej branży motoryzacyjnej? Wbrew pozorom i pierwszym towarzyszącym tematyce emocjom, prawdopodobnie powstaną dziesiątki warsztatów specjalizujących się w elektrykach, wymianach, regeneracjach baterii choćby. A o jakich kwotach tak w ogóle rozmawiamy? Dopłata ma wynieść nie więcej niż czterdzieści tysięcy złotych, plus dodatkowe dziesięć procent, jeśli zezłomujemy nasze auto spalinowe, które mamy minimum cztery lata, plus dziesięć procent, jeśli spełnione zostanie kryterium dochodowe poniżej stu trzydziestu pięciu tysięcy rocznie. Będzie też limit cenowy dwieście dwadzieścia pięć tysięcy dla aut nowych, sto pięćdziesiąt tysięcy dla używanych. Czy jeśli auto będzie kosztowało pięćdziesiąt tysięcy, to dostaniemy czterdzieści albo i czterdzieści osiem z kryterium dochodowym i ze złomowaniem? Raczej nie, nie jest to napisane wprost, ale wysokość dopłaty raczej będzie uzależniona od wartości auta. Czy będą zatem lipne faktury i zawyżone umowy, aby tylko wyciągnąć z budżetu ile się da? Oczywiście. Czy brat bratu, szwagier teściowi sprzeda swojego elektryka na papierze na zawyżoną wartość, aby tylko wyciągnąć jak najwięcej? Oczywiście, że tak. Nie mam wątpliwości, że tak będzie i że nie jeden piękny dom powstanie za kasę z K P O, bo ograć ten system będzie wyjątkowo łatwo. No i najważniejsze, czy to dobry pomysł? Tego nie wiem, ale na pewno rozrusza on polski rynek i sprawi, że wiele osób, które mogłyby na co dzień jeździć elektrykiem, bo mają go gdzie ładować, nie robią więcej niż te sto czy sto pięćdziesiąt kilometrów dziennie, przejrzy ogłoszenia. Odetchnijmy w takim razie od tematu i do koncernu Stellantis zajrzyjmy na moment. Okazało się, że wszystkie aktualnie produkowane auta elektryczne, ale też te, które pojawią się w przyszłości w oparciu o jedną z czterech modułowych platform, zostały i zostaną zaprojektowane tak, by w zależności od preferencji rynku czy klientów, też przepisów, które wejdą w życie lub nie, można je było przerobić na wersję spalinową albo hybrydową. Kilka tygodni temu dowiedzieliśmy się o chyba bez precedensu przypadku Fiata pięćset, tego nowego elektrycznego, który właśnie przechodzi konwersję na auto spalinowe. Gdyby nie pomyślano o tym projektując go, pewnie z sześć siedem lat temu, bo samochód jest w sprzedaży od roku dwa tysiące dwudziestego, to teraz trzeba by wszystko zaczynać od początku. A tak w ciągu kilku miesięcy zostanie dopasowany napęd, zaprojektowane dodatkowe oprzyrządowanie, przestawione maszyny i będzie można ruszać z produkcją. Alfa Romeo Giulia drugiej generacji, zbudowana na platformie S T L A w rozmiarze L, ma się pojawić za dwa lata. Na początku w wersji elektrycznej Quadrifoglio Verde ma mieć tysiąc niepotrzebnych koni i akumulator sto osiemnaście ciężkich kilowatogodzin.
Ale właśnie, na początku, bo jeśli klienci się rzucą na odmianę elektryczną, to bardzo proszę, ale jeśli nie spotka się ona z uznaniem, cyk i pod maską ląduje jeden dwa PureTech z hybrydą lub bez i jest pięknie. Przy okazji, auta budowane od podstaw jako elektryczne, jak Tesla, sporo chińskich konstrukcji, mają lepiej zagospodarowaną przestrzeń, bo nie ma tu kompromisów i tej konieczności patrzenia przed siebie, a co jeśli trzeba to będzie przerobić na auto spalinowe. W drugą stronę też to działa. Przeróbki aut zaprojektowanych jako spalinowe na elektryki to też również pewne ograniczenia. Czy to zatem dobra ścieżka rozwoju? Rozwoju chyba nie, bo taka platforma uniwersalna i pod elektryki, i pod auta spalinowe sprawi, że auto będzie jednak trochę gorsze od wyłącznie spalinowego i trochę gorsze od wyłącznie elektrycznego. Ale mamy takie czasy, że nic nie wiadomo. Ciężko, nawet potężnym koncernom motoryzacyjnym, wybiec w przyszłość dalej niż dwa czy trzy lata. Mamy okres przejściowy, z którego kto wie, czy nie wyjedziemy hybrydą plug-in. Pomysłem, do którego coraz więcej firm wraca i coraz lepiej to wychodzi. Na miasto elektryk z zasięgiem sto kilometrów, na wakacje diesel albo benzyna. I nie potrzebujemy dwóch aut, co samo w sobie jest albo ekologiczne, albo absurdalne, sam nie wiem. Jim Farley, prezes Forda, nazwał Mustanga Mach-E oraz model F sto pięćdziesiąt Lightning głupim pomysłem. Nie chodziło rzecz jasna o same konstrukcje, co raczej opłacalność inwestycji. Ford kilka lat temu bardzo wyraźnie postawił na elektryki, nie ukrywał, że bierze na celownik Teslę i się zdrowo sparzył, bo sprzedaż aut względem poniesionych nakładów zupełnie się nie spina. Amerykański koncern nie rezygnuje z elektryków, ale ma zamiar pracować wyłącznie nad projektami, które mogą się zwrócić w ciągu dwunastu miesięcy i raczej mają to być auta małe i niedrogie. Mam też ciekawą wypowiedź Thomasa Schäfera, to szef Volkswagena, który dołączył do chóru apelujących o etap przejściowy, nim pełna elektryfikacja nastanie. Ten etap przejściowy to oczywiście hybrydy plug-in, dostępne w Tiguanie, Passacie i Golfie. Przezabawne, prawda? Jeszcze dwa trzy lata temu wszyscy się licytowali, jak to szybko przestaną robić auta spalinowe, jak to będzie pięknie i cudnie z tymi elektrykami. A teraz hybryda, hybryda, hybryda. I szef Toyoty siedzi w swoim fotelu i się uśmiecha. Trzeba było brać, mruczy pod nosem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Toyota uwolniła na dziesięć lat ponad dwadzieścia tysięcy patentów związanych z technologią hybrydową. Próbowała zachęcić w ten sposób konkurencję do etapu przejściowego. Jednak każdy już liczył dolary i euro zarobione na elektrykach. Dwie ciekawostki ze Stanów teraz, z segmentu, który kiedyś był oczkiem w głowie każdej marki. Chodzi o dostępne, w sensie niedrogie auta sportowe. Honda Prelude, Toyota Celica, Volkswagen Corrado. trzydzieści lat temu wybór był ogromny, dzisiaj na palcach jednej ręki pijanego drwala możemy policzyć dostępne egzemplarze. Toyota G R osiemdziesiąt sześć i bliźniacze Subaru B R Z. O czymś zapomniałem? Być może. Czemu jest tak słabo, czemu nie ma benzynowych, a pal licho, niech będą i hybrydowe aut sportowych, usportowionych, o pięknej sylwetce i kompaktowej cenie? Bo ich państwo nie chcą i nie kupują. Nawet w Stanach model B R Z kosztujący w wersji premium ledwie trzydzieści tysięcy dolarów zalicza fatalne kolejne miesiące. W tym roku sprzedaż auta spadła o prawie czterdzieści procent w porównaniu z analogicznym okresem roku ubiegłego, a w kwietniu dostarczono w całych Stanach zaledwie sto siedemdziesiąt osiem egzemplarzy klientom. To mniej o prawie sześćdziesiąt pięć procent niż w kwietniu ubiegłego roku.
Model G R osiemdziesiąt sześć sprzedaje się lepiej i stabilnie, jednak nadal nie są to wartości powalające, raczej na poziomie dwóch tysięcy sztuk kwartalnie. Czy planowana Honda Prelude odniesie zatem większy sukces? Auto będzie dostępne zarówno w wersji z kierownicą z lewej, jak i prawej strony, super, a zespół napędowy prawdopodobnie zostanie przeszczepiony z nowego Civica, tyle że będzie on nieco mocniejszy, prawdopodobnie będzie miał dwieście siedem koni i oczywiście będzie to hybryda, ta bez skrzyni biegów zwana E C V T. Cena? W Stanach będzie to poniżej trzydziestu tysięcy dolarów. Czy auto będzie dostępne w Europie, tego na razie nie wiemy. Możliwe, że nie będzie, dlatego że odnoszę wrażenie, że Honda jakiś czas temu europejski rynek sobie po prostu odpuściła. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy program. Pięknie Państwu dziękuję. Możemy już przechodzić do komentarzy i kłócić się o używane auta elektryczne, do czego serdecznie zachęcam. I kłaniam się nisko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.